Witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci więcej o niedoczynności tarczycy. Omówię dla Ciebie skalę problemu, suplementację, dietoterapię oraz leczenie. Co do powszechności występowania niedoczynności tarczycy, to występuje ona u około dziesięć procent kobiet w całej Polsce. Oznaczenie hormonów tarczycy jest podstawową diagnostyką, przy której możemy wykryć różne nieprawidłowości. Dlatego po pierwsze oznaczymy poziom T S H, jego zbyt duży poziom może wskazywać na niedoczynność tarczycy. Dodatkowo T trzy, czyli trójjodotyronina, może nam pokazywać, jak funkcjonuje nasza tarczyca i jaka jest konwersja z T cztery do T trzy. No i wspomniana właśnie T trójeczka, czyli tyroksyna, mówi nam jej zbyt niski poziom o niedoczynności tarczycy. Dodatkowo warto oznaczyć przeciwciała anty-T P O i anty-T G, które mówią nam o chorobach autoimmunologicznych, jak na przykład choroba Hashimoto. Po drugie, przyrost masy ciała, który powoduje głównie obniżenie hormonów tarczycy, przez co zmniejsza się całkowita przemiana materii, ale też przez retencję wody, która przekłamuje to, co widzisz na wadze. Trzecim bardzo popularnym objawem jest uczucie zimna. Osoby z niedoczynnością tarczycy często odczuwają wzmożone zimno i szybciej marzną. Czwartym takim objawem są zaparcia. Niedoczynność tarczycy może wpływać na perystaltykę jelit i prowadzić do zaparć. Piątym powszechnym objawem jest rozregulowany cykl menstruacyjny. Kobiety, które mają niedoczynność tarczycy, bardzo często mają nieregularne miesiączki oraz są one obfite. Do najczęstszych przyczyn niedoczynności tarczycy zaliczamy autoimmunologiczną chorobę, czyli Hashimoto. Jest to zapalenie tarczycy, w którym układ odpornościowy atakuje gruczoł i po prostu go wyniszcza. Drugą przyczyną może być chirurgiczne usunięcie częściowe lub całkowite tarczycy, na przykład przez jakieś guzki czy nowotwory, to często później przeradza się w niedoczynność tarczycy. Trzecią przyczyną są zaburzenia w mózgu, głównie w obrębie przysadki i podwzgórza, które regulują pracę tarczycy. Jeżeli tam dochodzi do różnych dysfunkcji, to nasza tarczyca również nie pracuje prawidłowo. Ostatnią popularną przyczyną jest niedobór jodu w diecie, który odpowiada za prawidłową pracę hormonów tarczycy i jest po prostu niezbędny, dlatego warto go dostarczać razem z dietą. Jeżeli masz już stwierdzoną niedoczynność tarczycy, to najczęściej lekarz przepisuje lewotyroksynę. Jest to syntetyczny analog tyroksyny i jeżeli przyjmujesz już ten lek, to koniecznie musisz zadbać o jego odpowiednie wchłanianie. Po pierwsze, zachowaj odstęp pomiędzy lekiem a posiłkiem i najlepiej przyjmuj go na czczo. Po drugie, popijaj lek tylko wodą, najlepiej niegazowaną i źródlaną, ponieważ różnego rodzaju minerały jak wapń mogą zaburzać wchłanianie leku. Po trzecie, jeżeli przyjmujesz leki I P P, żelazo lub wapń, to koniecznie zachowaj odstęp pomiędzy ich spożyciem a przyjmowaniem lewotyroksyny. Po czwarte, jeżeli uwielbiasz pić kawę, to jak najbardziej to rozumiem, ale zachowaj odstęp minimum godzinny od spożycia kawy a przyjmowania leku. I po piąte, z dietetycznego punktu widzenia nie przesadzaj z błonnikiem do śniadania. Soję przesuń na drugą połowę dnia, czyli załóżmy tofu nie spożywaj do śniadania, tylko prędzej do obiadu i ogranicz spożycie grejpfrutów na cztery godziny od leku. Teraz przejdźmy sobie do omówienia aspektów dietetycznych w przypadku niedoczynności tarczycy, bo po pierwsze, jeżeli borykasz się z niedoczynnością tarczycy, to Twoje zapotrzebowanie jest mniejsze. Wynika to z faktu, że tyroksyna i trójjodotyronina wpływają na przemianę materii. Ich niedobór po prostu zmniejsza całkowitą przemianę materii, ale jeżeli wyrównujesz sobie to lekami, to tutaj nie będzie żadnego problemu, więc warto się leczyć. Dodatkowo niedoczynność tarczycy często wiąże się z niższą masą mięśniową oraz większym zmęczeniem i sennością. Łącząc te trzy fakty, możemy domyślać się tylko, że osoby z niedoczynnością tarczycy mają po prostu niższą całkowitą przemianę materii i trzeba zwrócić na to szczególną uwagę. Co do białka, jest ono niezbędne do produkcji hormonów tarczycy, dlatego spożywaj go minimum jeden przecinek sześć grama na kilogram masy ciała. Dla przykładu, jeżeli ktoś waży siedemdziesiąt kilogramów, jest to około sto dwanaście gramów w ciągu dnia i niech białko stanowi minimum dwadzieścia gramów każdego Twojego posiłku. Co do tłuszczów, spożywaj ich mniej więcej od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent kaloryczności Twojej diety. Opieraj głównie na tłuszczach nienasyconych, czyli olejach roślinnych, pestkach, orzechach, nasionach, czy też awokado, a ograniczaj tłuszcze nasycone. Głównie są to pochodzenia odzwierzęcego, jak tłusty nabiał czy też mięso, ale również na przykład olej kokosowy. Tłuszcze nasycone ogólnie są prozapalne, a przy niedoczynności tarczycy, a tym bardziej chorobie Hashimoto, chcemy dbać o dietę przeciwzapalną. Co do węglowodanów, jak najbardziej mogą one znaleźć się w Twojej diecie, ale bazuj na tych pełnoziarnistych, złożonych. Są one źródłem błonnika, dzięki czemu poprawiają perystaltykę jelit, ale też innych ważnych mikroelementów dla Twojej tarczycy, jak magnezu, cynku, selenu. Są to naprawdę bardzo ważne składniki, których nie może zabraknąć w Twojej diecie. Zwróć szczególną uwagę na spożycie żelaza. Niedoczynność tarczycy może zmniejszać wchłanianie żelaza i często widzimy, że osoby z niedoczynnością tarczycy borykają się również z anemią, a to w połączeniu bardzo mocno potęguje zmęczenie i senność. Kolejnym ważnym mikroelementem jest cynk. Jest on niezbędny do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, a niedoczynność tarczycy zmniejsza jego wchłanianie. Dlatego koniecznie zadbaj o źródła cynku w diecie. Umieszczaj w niej dużo zbóż pełnoziarnistych, grzybów czy też pestek oraz nasion. Kolejnym bardzo ważnym mikroelementem jest selen. Jego niedobór może zmniejszać konwersję T cztery do T trzy i wpływać negatywnie na pracę Twojej tarczycy. Dlatego spożywaj dużo orzechów brazylijskich, drobiu, ryb czy też nasion strączkowych. Teraz przejdźmy sobie do dwóch bardzo ważnych witamin. Pierwszą z nich jest witamina D. Zaleca się suplementację od dwóch do czterech tysięcy jednostek międzynarodowych. Jest to mega ważne, ponieważ witamina D trzy często jest niedoborowa w przypadku niedoczynności tarczycy, a działa pleiotropowo, czyli wpływa na cały organizm. Drugą bardzo ważną witaminą jest witamina B dwanaście. Często bywa, że jest ona niedoborowa przez zaburzenia wchłaniania z faktu niedoczynności tarczycy i może to prowadzić do anemii, która często wiąże się z przewlekłym zmęczeniem. Ostatnim mikroelementem jest magnez. Jego niedobór jest bardzo częsty w przypadku niedoczynności tarczycy, a wpływa on na cały organizm, dlatego warto zadbać o jego odpowiednie spożycie ze zbóż pełnoziarnistych, nasion czy też strączków. Teraz przejdźmy sobie do trzech kontrowersyjnych tematów, jeżeli chodzi o niedoczynność tarczycy. Pierwszym z nich jest spożycie goitrogenów. Są to substancje antyoodżywcze, które znajdziesz w żywności i po złączeniu się z jodem zaburzają one syntezę hormonów tarczycy. Znajdziesz je głównie w warzywach kapustnych, jednak w badaniach naukowych widzimy, że spożycie goitrogenów ogólnie nie powoduje pogorszenia pracy tarczycy i jak najbardziej możesz je spożywać, dopóki nie jest to jedzenie warzyw kapustnych kilka kilogramów dziennie. Co ważne, gotowanie warzyw jak najbardziej zmniejsza ilość goitrogenów i to nawet o trzydzieści procent. Tylko musisz to robić bez przykrywki, żeby te substancje mogły się ulotnić. Drugim kontrowersyjnym aspektem są produkty sojowe. Ich spożycie w dużych ilościach faktycznie może zaburzać pracę tarczycy i co ważne, warto soję przesunąć minimum cztery godziny od spożycia leku. Ale umiarkowane spożycie soi u osób, które mają w miarę wy-, wyregulowaną pracę tarczycy, nie powinno być problemem. Dlatego skonsultuj się ze swoim lekarzem bądź dietetykiem i dopasuj ilość soi indywidualnie. Trzecim kontrowersyjnym tematem jest dieta bezglutenowa. Co ważne, nie ma jednoznacznych wskazań, że zaleca się ją dla wszystkich. Głównie jest ona zarezerwowana dla osób, które mają celiakię, alergię na pszenicę bądź nieceliakalną nadwrażliwość na gluten, a nie rutynowo dla każdej osoby z niedoczynnością tarczycy. Co ważne, dieta bezglutenowa często jest niedoborowa w ważne składniki dla pracy tarczycy, o których dzisiaj mówiłem, jak magnez, selen czy cynk. Dlatego tutaj nie mamy jednoznacznych badań, które sugerują ograniczenie spożycia glutenu do totalnego zera, więc sugerowałbym się tutaj największymi organizacjami i po prostu spożywał gluten, jeżeli Ci nie szkodzi. Na sam koniec przejdźmy sobie do suplementacji, jednak pamiętaj, że indywidualną suplementację ustala się z lekarzem i dietetykiem, dlatego nie wprowadzaj wszystkiego na własną rękę. Pierwszym suplementem jest witamina D trzy. Tak jak mówiłem, często widzimy, że osoby z niedoczynnością tarczycy mają jej niedobór, dlatego warto wdrożyć indywidualną suplementację. Drugim suplementem są kwasy tłuszczowe omega trzy. Działają one przeciwzapalnie A u kobiet stwierdzono praktycznie w dziewięćdziesięciu procent przypadków niedobór omega trzy w parze z niedoczynnością tarczycy. Kolejnym wartym uwagi suplementem jest cynk, który bierze udział w produkcji T S H oraz ma działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Jego suplementacja poprawia również konwersję hormonów tarczycy. Przedostatnim suplementem jest selen, który ma działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne, a w połączeniu z białkami również przeciwutleniające. Widzimy, że w chorobie Hashimoto zmniejszał on przeciwciała anty-T P O, co jest kluczowe. Ostatnim wartym uwagi suplementem jest inozytol. Poprawia on ogólną pracę tarczycy oraz zmniejsza cytokiny prozapalne. Na sam koniec mam dla Ciebie dwa bardzo ważne zagadnienia. Pierwszym z nich jest to, że niedoczynność tarczycy i ogólnie choroby tarczycy nie lubią dużych deficytów kalorycznych, dlatego nie przesadzaj z nim i bazuj bardziej w deficyt rzędu dziesięć do dwudziestu procent. Drugim ważnym aspektem jest dieta przeciwzapalna. Pamiętaj, że choroby tarczycy są prozapalne, w szczególności choroba Hashimoto, i naszym sposobem odżywiania musimy redukować stany zapalne. Dlatego spożywaj więcej różnorodnych warzyw i owoców, zbóż pełnoziarnistych, orzechów, nasion, strączków. Dodatkowo umieszczaj chude źródła białka. Bazuj na ziołach, ograniczaj sól, ograniczaj alkohol, fast foody, słone przekąski, tłuszcze nasycone, tłuszcze typu trans, węglowodany proste, wszystko co działa prozapalnie. Mam nadzieję, że po tym filmie już wiesz, jak diagnozować swoją tarczycę, co włączać do diety w przypadku choroby tarczycy, co ograniczać i jaka suplementacja będzie prozdrowotna. Będzie mi bardzo miło, jak udostępnisz ten film dalej, zostawisz subskrypcję na moim kanale i lajka pod tym filmem, a za komentarz będę turbo wdzięczny. Mam nadzieję, że dotrze ten film do dużej ilości osób i Ty mi w tym pomożesz.